Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na kanale z tym durnym dziesięć dziesięć. Tak, wiem, znowu powracam do tej pierdolonej gry, ale dlatego, że kurde mnie tak wkurwiła na ostatnio. Patrzcie, co oni zrobili z tym menu gry. Ja pierdolę, ale ono, ono jest okropne.
Ja pierdolę.
Nie no, to jest jakaś tragedia.
To jest dramat, kurwa.
Dobra, mniejsza z tym. Najważniejsze jest to, że przyszedłem z czymś, czego jeszcze nigdy nie pokazałem w żadnym odcinku. Konkretnie coś takiego, taki niebieski kwadracik. I wiecie, co wam to dzisiaj pokazuję? Bo mi się gra zbagowała. Kurde, normalnie zrobił mi się Dzień Świstaka, kurde, w tym trybie. Zobaczcie, sobie zagramy... Zagramy sobie normalnie to. Oczywiście te dźwięki są okropne. Zobaczcie, jakie okropne dźwięki. Niach, beznadzieja te dźwięki. Okropieństwo, nie. To jest to, to po prostu tragedia normalna. Nie, nie, nie. Mamy w ogóle tutaj w takim trybie do zrobienia pięćset pięćdziesiąt punktów mamy zebrać w takim, w takim durnym trybie, co tutaj idzie. No nie? Wszystko idzie normalnie, aż do momentu, aż do momentu, kiedy nagle dochodzimy do czterystu. I co, kurde?
Gówno.
Możesz zagrać dalej. I gramy dokładnie ten sam poziom, kurde. A ja miałem przechodzić za każdym razem inny poziom, a gram w ten sam pierdolony poziom, co teraz, kurde. Jakie zjebane po prostu, kurde. Ja nie wiem. Czemu tak się stało, to nie wiem. O i zobaczcie, znowu to samo. Kurde, zobaczcie, cały czas zaliczam chyba kolejne dni tak naprawdę, a cały czas mam tutaj jeden do wykonania, kurde. I zobaczcie, jest raz coś gramy, kurde. No i patrzcie, znowu dostałem, kurde, wygrałem, pomimo tego, że nie mam pięćset punktów. Ja pierdzielę, to jest jakaś normalnie, jakiś szczyt komedii normalnie. Po prostu, <laughs> ja nie wiem jak to się stało, ale zbagowałem po prostu grę. Jest, mam po prostu ten Dzień Świstaka, kurde, w dziesięć dziesięć po prostu, normalnie. No i znowu to samo. No i kurde, znowu. Oj, patrzcie, normalnie dostałem nagrodę. Pomimo tego, że jestem cały czas, stoję na pierwszym dniu, kurde. <laughs> To normalnie dalej dostałem, kurde, no, dalej.
Ja po prostu nie mam słów po prostu tego. A najlepsze jest to, że kurde zbagowałem grę do takiego stopnia, że doszło do dnia świstaka. Za każdym razem, kiedy przechodzę ten pierdolony poziom. No. Zrobię tysiąc punktów czy nie? Kurde, zrobiłem tylko dwa, cztery, dwa, siedem. Nie no, ale to jest po prostu pierdolony dzień świstaka po prostu. W samym odcinku. Nie, to jest po prostu jakieś, jakieś kurwa nieporozumienie. Cała ta gra.
To jest jakieś kurwa nieporozumienie.
Ja cały, ja cały czas mam jeden i ten sam pierdolony dzień, czyli dzień pierwszy tego miesiąca, czyli to w luty. To w lutym jest nagrywane, nie wiem kiedy to wychodzi. Ale to jest kurde luty. Pierwszy luty, cały czas mam w tej grze pierwszy luty, pomimo tego, że gram kurde już dobre dziesięć minut i miałem grać codziennie, każdy jakby level dziennie. A ja wszystkie levele przechodzę w jeden i ten sam dzień, bo kurde się skrypty zjebały kompletnie. Gówno sam mamy tutaj. Normalne. Twarde. Co ja kurwa gadam? W ogóle pewnie widzowie spytają, czemu tej gry nie, nie zresetuję. No cóż, resetowałem ją kilka razy. Jak widać, dalej jest zjebane. <laughs> Normalnie. O, no proszę. Co się teraz stanęło? Hmm?
Co to się stanęło?
No i co? I kurde, dalej jestem na tym, stoję na tym pierwszym dniu, tutaj mam niby dziesiąty, mam następny do zaznaczenia, a jestem już kurde chyba na dwudziestym szóstym? Nie wiem. Może dwudziesty piąty jestem. Nie wiem, zaraz się przekonamy, jaki to w końcu dzień. Dowiemy się, co się w końcu wydarzy, jak dojdziemy do końca tego miesiąca. A jest dopiero jedenasty chyba. Czy widzowie spytają się mnie, czy próbowałem tą grę zjebać? No cóż, yy, nie wiem, ale kurde, póki co dobrze mi idzie, to ja nie, nie będę zjebywał gry po prostu. Nie będę pokazywał, że jestem ciotą i że nie umiem w tą grę grać.
No, chcesz solo? No dawaj, szmato.
Znowu. E, kurde. No, dobrze. Co ja to kurde jest? Mogę powiedzieć, nie wiem, no pewnie za chwilę się przekonamy, co się stanie, jak przejdziemy wszystko.
No, przeszedłem. Znowu jest czterysta osiem. No i... I mam już dwudziesty ósmy, no. I co? I co? Przeszedłem wszystko. A dalej mogę zagrać. Co jest? Co jest? Co?
Kurwa, kurwa, kurwa!
Przeszedłem, ja zdobyłem wszystkie nagrody. A, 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 a dalej kurde gram. Ten miesiąc. Pierdolony. Nie, co to jest?
Dlaczego?
Nie, no to jest po prostu jakiś, jakiś kurde, jakiś chory zad po prostu uważam. No i co? I dalej czterysta dwanaście, prawie wyszło czterysta dwadzieścia. No i co? No i przegrałem, no. Zobaczymy, co się teraz wydarzy. No i co? I dalej mam, kurde, ten pierwszy poziom. Dalej to samo. I co? I tak będziemy sobie, kurde, grać w ten cały lód raz do samej śmieci. Bo nigdy się, kurde, nie zmieni, kurde, na kolejny dzień. Aha, jest na koniec się gra zbagowała, no super. Ja pierdzielę, no patrz, nie mogę nic zrobić teraz, no kurde. Nie, nie, kończymy ten odcinek, pierdolony, nie, to jest jakaś masakra, kończymy to. Ten dzień świstaka, kurde, mam dość tego, tego dnia świstaka, cześć!